Dostrzegłem tam z góry coś zrzutowatego. No i tak wygląda, że jest to jakaś odnoga. Chociaż niewiele to przypomina. <laughs> Zaraz zobaczymy, co to jest. Dobra. Rwiemy dziada. No i ósmaczek jest. Zarośnięty. Stary. Ale cały. Jeszcze oko nie zawodzi. Kurde, znowu z góry widzę zrzuta z dużej odległości. Ja pierdzielę, ale teraz większy. Ale chyba znowu stary. Nawet go teraz nie zobaczycie. Nie wiem, jak ja mam tam zejść. Ale jakoś, kurde, muszę... Kurde. Szukam tego czternastaka do pary. Zanim go chyba znajdę, to będę miał worek, kurwa, zrzutów. O. A jego nie znajdę do pary. Ja to znowu coś, kurde, widzę chyba. Nie. Ale ładna sztuka, widzę. Jakaś taka gruba. Ciekawe, czy świeży. Może to do pary. Cholera. Ja pierdzielę, jak tu stromo. To fest sztuka. Kurde, ze dwunastak albo czternastak. Ja pierdolę. Stary wygląda, no stary. Albo świeży, świeży. Fajny. Świeży, tylko wcześniej zrzucony.
Zaraz go zobaczymy, ale on nie, cholera wie. Jak to się mówi, już go zidentyfikowałem. I teraz tak. Ja znalazłem takiego z zeszłorocznego, czy z tamtego roku, no. Dwunastaka. I to jest rok później będzie, tak. Myślałem, że to do odpary, ale... No nie czuć, nie, on jest tutaj lekko drapnięty. A tak to jest idealny, jak świeżak. Taki finezyjny dwunastaczek. Ładnie wszystko ma wyciągnięte. Fajny jest. Wtedy co znalazłem sztukę, co po jedną się wracałem z domu, bo na filmie zobaczyłem, to tam jest ten dwunastak. Czyli tamten był zeszłoroczny i ten jest z tamtego roku. O ile skumacie, o co chodzi. Róża jest dosyć biała. Powiem wam, że to albo jest świeży, bo normalnie tutaj wszystko ma, tylko go kurde jakaś menda już tutaj męczyła. Też tak może być. No nie, tak cuchnie kurde liściarką taką. To raczej zeszłoroczny. Dobra, idziemy dalej.